Halo miśki, Kilos 53, 25 minut, to już jest chyba ostatni odcinek, mam nadzieję, bo jeżeli tak, to super, jeżeli nie, to jeszcze będzie jeden i będzie niefajnie, ale no, nie wiem, co mówię właściwie, bo jestem już trochę zdenerwowany, ale podniosę grzywkę, żeby było wam milej patrzeć na tę mordkę, właściwie na tę mordę. No, ale... Nie no, halo, przecież był zapis gdzieś szybciej, więc mnie nie denerwuj teraz. Był zapis tu, ja wiem, gdzie był zapis i niech mi nikt nie wmawia, że ja nie wiem, bo ja wiem, gdzie jest zapis. Uwaga. Uwaga, przeładuj, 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 przeładuj. Tak, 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 trochę ta ręka, wiecie, teraz węgorz.
Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza, na na na.
Patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam Thompsona, na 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 na. Stop! Teraz Kilos, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana, nakurwiam Thompsonem, na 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 na. Całkiem fajnie i wychodzi to nawet, no nie jest tak źle, moi kochani, dużo faili nie ma, ale nawet jak są, to są śmieszne, więc... A kto tutaj jest w środku? No kto jest w środku? No kto? No oj, Burek jest w środku. Tymi granatami posługiwać, no nie wiem. Tak czy owak, wybiją się sami pewnie. Patrzcie świnie, król parkiet!
Stop it! Please, stop it!
Zaprosili chyba specjalnie na moje przejście. Nie wiem, o tak, Mein Kampf pewnie jakiś tu leży. Ale mi oczy wirują przez te zmiany. O Jezus, patrzcie świnie, król parkietu!
Boże, czy ty to widzisz?
Wiecie co, no żal mi ich nie potraktować tak, jakbym mógł. No zobaczcie, co oni są słodcy. On mu płacze na ramieniu, że <laughs> Hans, ja zginę! O Jezus, dobrze, bo ja bym płakał. Ale się odwrócili. Chyba im się nie podobało to, że się śmieję z ich min, ale może ci właśnie rangersi. Trójka rangersów. Czekajcie, szybko musimy się zastanowić nad imionami. Standardowo, tak? Albinosek. Albinosek, Jenkins. Nie, no dobra, Albinoska już chyba nie będzie. Nazwiemy was no... Nie no, czekajcie. Kurczę, no muszę sobie przypomnieć. Tamten to jest Albinosek na pewno. Albinosek. Albinosek, Jenkins i Andrzej. Zapraszam wszyscy, to jest nasza załoga z czołgu. To jest tak zwana pasja Kilosa 53, moi kochani. Nie uda nam się tak łatwo tego przejść, gwarantuję, ale będę się starał wszystkich sprowadzić do domu. Musimy uratować naszych ludzi, moi kochani, i mam nadzieję, że już nikt nie zginie. Kurwa, oprócz mnie oczywiście. Dzień dobry, czy znajdę... O, Bogu, dzięki, zapis. Dzień dobry. Bardzo ładnie się kręcą. No nie strzelaj do mnie, Boże, oni tak szybko reagują, to jest strasznie zrąbane. Ich stopień, ich szybkość reakcji mnie powala, naprawdę. Pam, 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 param, pam. Uuuu!
Odłączymy wreszcie produkcję cyklonu B. Już nikt nikogo nie zagazuje. Prysznice w obozach koncentracyjnych. Nieźle. Stop! You'll release the gas! Release the gas! Boże, ja dodaję gratisowo 5 minut i ruszamy. Ściągnęliśmy maskę, ale zdrowia nie mamy wcale, ale tam jest, tam jest. Widzę, co tam jest. Jest! Dobra. Teraz musimy stąd uciekać, bo ten ogień będzie za nami gonił. Patrzcie. O właśnie. Z drogi! Ratuj swoje życie, Niemcze! Zejdź mi z drogi! Szybko! Na podłogę, szkopensy! Biegiem, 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 byle Jenkins się uratował, byle Jeremiego uratowali, biegiem. Biegiem, która strona? Maska, albo nie, apteczka. Apteczka zawsze się przyda. Biegiem, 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 biegiem. Na podłogę, szkopy, z drogi, z drogi, z drogi, z drogi. Ratuj się kto może! A kto nie może, niechaj ucieka. Trochę tędy. Zaraz wszyscy wybuchniecie. Oj, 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 cienko to widzę, aczkolwiek cały czas do przodu, moi kochani, pamiętajcie. Szybko, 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 szybko. O! Oj, tak, sobie <laughs> To z kategorii kilos, mądry kilos. Dostałem złotego kilosa w kategorii najmądrzejszy kilos ever. Szybciorem. Szybciorem i dbać o to, żeby w magazynku zawsze było pełno. Małymi ruchami. Przeładuj, przeładuj kilos, przeładuj. F5. I do przodu, tak? I do przodu. Cały czas, cały czas do przodu. Przeładuj kilosek. Tego nie strzelam nawet sam, bo to pewnie wybuchnie za chwilę. Albo i nie. Na podłogę, śmieciu! Teraz gdzie ja miałem iść? Tędy chyba. Nie! Zostaw! No, o Jezus, coś go zmiotło z powierzchni ziemi. Nieźle. Biegiem, moi kochani, biegiem. Jeszcze <laughs> zapis. Ale jaja. Takich emocji to już dawno nie było. Tędy. Nie tędy! Tędy. O Boże, dobrze, szybko. Odkręć, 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 odkręć. Zakręć, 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 albo biegnij. Udało się chyba? Czyżby się udało? Escape from Schmerzen. Nieźle, moi kochani, super. Do przodu. Na podłogę. No tak, teraz z ilością życia, jakie nam pozostało, czyli dokładne 2%. Daleko, wydaje mi się, nie zajdziemy. No i to <laughs> z kategorii na koniec, kilosku, żeby ci się nudno nie zrobiło, na pewno nie będziesz miał dużo życia. Na pewno.
Kurwa, no to jest po prostu jakiś Meksyk, moi kochani. Ja teraz nie wiem, co nas zabija, czy ten pożar z tyłu, czy ci Niemcy obok. Nie, to Niemcy. Boże. No, jeden niefortunny zapis, moi kochani, i tak to się kończy. Nie, ja tego nie zdzierżę po prostu. No i to jest właśnie cały czar medala na koniec. Jeszcze tak jakby ktoś nie wiedział, jak działa medal. Ja nie mam prawa zginąć, nie rozumiecie tego? Ja nie mam prawa zginąć. Ja jestem kurwa Kilos 53, nie mam prawa zginąć. Ile bym tu nie miał życia, to to jest gehenna po prostu. No z kategorii fajnie by było, jakbyśmy przeszli, ale nie przejdziemy, rzucam granat. Kurwa mać, teraz się zacznie walanie w stół. Super, super, super. Znowu będzie trzeba dać plus 18. No i kto do mnie nakurwia? Czterech Niemców na wskroś mnie i którego mam zastrzelić? Którego? Nie przejdę tego, no jak Boga kocham, tego nie przejdę, Boże. Nie wiem, co mam robić, no. Jak Boga kocham. Czy to się nagrywa? Nagrywa. Jestem mokrusieńki cały. Nie wiem, co do mnie strzela i podejrzewam, że to są inni Niemcy, no. Kurwa mać, jak to przejść? Broń. Dokładnie, widzicie, o czym mówię? To jest żałosna broń, a te śmiecie w tym zasranym pociągu nawet nie kiwną palcem, żeby pomóc. Piździelce zasrane. Kładź się na pysk, bo cię zabiję. <laughs> Boże, dlaczego mi to robisz? Będzie, będzie, będzie. No przecież to jest jakiś koszmar! Tylko płomienie nieczyste nie zabrały. Żeby cię szlag, piździelcu mały, a was wszystkich niech krew jasna. Nie, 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 nie zabijajcie, nie. Boże, no przecież to jest jakiś koszmar. No jak to człowiek normalny ma przejść? No jak to ma przejść na normalnym poziomie? Nigdy więcej, moi kochani. Never again, normalny poziom trudności, never. Ktoś tam z tyłu w tych płomieniach sterczy i normalnie do mnie nakurwia z jakiegoś pistoletu, no. Super, super. Rage mode activated. Uwaga, zaraz będę się darł. Mieliście kiedyś taki moment, moi kochani? Że darliście się ze złości, z tego, że nie potraficie nic poradzić na tą zajebaną grę? I że po prostu kurwa was to denerwuje? Kurwa, kurwa, kurwa! Nagram to, będzie śmiesznie, może będzie dużo wyświetleń. A wszystko przez to, że nie mam full zdrowia. A nie mam full zdrowia dlaczego? Bo jestem debilem. I zapisuję w grach w takich sytuacjach, w których nie powinienem. Mam 4 zdrowia, no ja pierdolę, oni wszyscy są wyposażeni w karabiny, które mnie mają na raz. To tak właśnie wygląda. Zabierz mi się z oczu, to jest szmato jedna.
Weź się stąd! Dawaj, dawaj, daj to, daj to, daj to. Żeby was chuj. Stawcie, ja mam teraz trudny okres. Tak, tak, tak. Mhm. Teraz kolejny moment z kategorii mam trudny okres i zaraz umrę. Subcio? Nie, powiedzcie, że ja zapisałem to w tym momencie. To jest po prostu jakiś koszmar. To jest koszmar, nie gra. Nie polecam. Zapraszam i nie polecam. Skąd? Boże. Nie polecam tej okropnej gry, bo jest zła. Bo jest zła, bo nie wiem, co do mnie strzela, bo nie mam tu żadnej pomocy wśród moich przyjaciół. Zapraszam i nie polecam. No i nie wiem, co do mnie strzela. Na Boga, jak Boga kocham, nie mam pojęcia, co do mnie strzela. To ma kurwa 40 minut. Ja nie daję sobie rady już z tym po prostu. Nie, to się nie da, tego się przejść nie da, po prostu się nie da. Zaraz rozerwę koszulkę, moi kochani. Z kategorii największy koszmar w kategorii koszmar. Nawet na mnie nie patrzcie, wy zesrane śmiecie. Wy śmiecie, wy dranie, albinosy, kapitan Ramsey. Jesteście po prostu największymi śmieciami. Jenkins, Jenkins, Jeremy, fajnie, że przeżyliście, jesteście śmieciami.
Dawaj to mięsko! Ha! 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 Dawaj to mięsko! Ha!